Witamy na drugim dniu Pokemon Go Fest 2020, czyli Remote Go Fest. Zaczęliśmy już. Jest Palkia na rajdach, jest Dialga na rajdach, są Giratina na rajdach, tak jak widzicie. Dzisiejszy cykl wygląda trochę inaczej, bo mamy, można powiedzieć, Team Go Rocket Takeover, a nie Go Fest. I tutaj mam do zrobienia Rocket Straight to Victory i z tego będziemy mieli do złapania Victini, będą również Shadow Legendy, takie jak Mewtwo, Moltres, Zapdos i Articuno. No i co? I zobaczymy, jak nam to pójdzie. Alola Marowak zrespił się na dziko. Nie jest shiny, już go tam Gocze myliła, widziałem. Możemy w ogóle sprawdzić, czy dostaliśmy... Jest shiny pierwszy Pokémon dzisiaj na Gochi. Shiny Aron wpadł przed chwilą. Jak robiłem raid na Palkię, wpadł Shiny Aron, czyli pierwsze shiny już jest dzisiaj zdobyte. IV jakie jest, takie jest, ale kolejny Shiny Aron jest w kolekcji. Jak widzicie, każdy Pokestop jest w Teamie Go Rocket i one co 15 minut się zmieniają. Tak to właśnie wygląda. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Może sobie od razu coś zawalczymy, zrobimy. Don't Tangle with Us, no to za bardzo mi się nie chce. A jak Rocket Radar działa? Są liderzy normalnie też? Są normalnie liderzy też. To bardzo dobrze. No i co? Zobaczymy się na jakimś shiny. Nie takim niespodziewanym właśnie z Gochi, tylko na żywo. Ja muszę sobie zmienić Gochi, bo to jest idealne miejsce i kręcimy Pokestopami. Dzisiaj już dwie palki zrobione, jedna Giratina w formie Origin. Także zobaczymy, jak to będzie. Po dniu pierwszym nie mam jakichś wielkich nadziei, ale miejmy nadzieję, że to się zmieni na lepsze. Na lepsze dzisiaj. I jesteśmy już na GoFestie, że jak to mogę nazwać, bo zjedliśmy, coś tam połapaliśmy sobie w czasie jedzenia i uwaga, jest lepiej niż wczoraj. Są o wiele lepsze respy, sami widzicie, że respią się Pokemony wszystkie, które respiły się wczoraj. My już w ogóle spotkaliśmy się, nie wiem, z 5 czy 6 alolańskich Marowaków. Spotkaliśmy jakieś alolańskie Grimery, więc uważam, że jest naprawdę lepiej. No niestety jeszcze nic shiny nie zdobyłem, oprócz tego Arona, który tak naprawdę był przed GoFestowy jeszcze. A Aga zaczęła GoFesta od Medititi, tak?
Tak, niestety.
Od Shiny Medititi. Mamy coś tu do sprawdzenia ciekawego.
No niestety nie, ale sprawdźmy może tą Carvanię, chociaż niestety nie jest w wersji Shiny. Jak coś dorwiemy wersję Shiny, to się zobaczymy, ale zanim kolejne wersje Shiny, to trzeba przejść tutaj do questa. Za pierwszy stage odbieramy nagrody. Stardust 2020, no bo mamy taki rok, Start the Counter z Machampem i ja już tego tutaj nie łapię, tylko lecimy dalej po kolejne shinyaki.
You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone.
Mamy kolejny stage questa wykonany, czas na odebranie nagród, czyli Max Revive, Max Potiony, Encounter z czym? Z Weavile'em, także spoko. Weavile jest spoko poksem. I jako mroczny, i jako lodowy. Zobaczymy w ogóle, jakie IV dostaniemy, czy się złapie pierwszą kulkę w Ultra Balla. Jestem bardzo ciekaw. Zaraz zobaczymy. Weavile jest złapany. Aparais niestety jest do niczego. I czas odebrać reward za ten stage, czyli znowu 2200 dusta, 20 rare candy aż. I Encounter z Pokemonem jest Golem. Także Golem też jest spoko poksem, także fajne są nagrody. Zobaczymy, czy... Oho, dziwnie rzuciłem i nie wleciało. Trik na brzuszek trzeba zrobić. Okej, zobaczymy, czy taki rzut całkowicie nam wystarczy. Mi się dzisiaj wydaje, że ten aparat więcej waży niż wczoraj. Albo ja jestem styrany całym tygodniem i znowu jestem niewyspany i dlatego tak mi to się wydaje. Okej, Golem jest złapany, sprawdźmy jego IV. 9,6. Po co mi to, nie wiem, mam szóstkę golemów setek. Zobaczmy, co tam profesor. Profesor jak zwykle ma gadane, ale nas to trochę nie interesuje. I teraz musimy pokonać naszych liderów teamu Go Rocket. Tu będziemy mieli encountery z Articuno, z Zapdosem i Moltresem w wersji Shadow. Więc zobaczymy się na odbieraniu tych boxów.
I'ma teleport, might vanish. Word the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. Word the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet.
Okej, mamy zrobione to, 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 to i tamto. Dalej jesteśmy bez Shiny. Ale czas odebrać sobie nasze mroczne, a raczej Shadow ptaki. Na początek jest Shadow Moltres. Aga zajebistego Shadow Moltresa zdobyła. 9-3, 15, 12, 15. Także Aga ma do zrobienia Shadow Moltresa do wymaksowania. Nie chce się złapać w Ultra Balla, to damy mu jeszcze złotą malinę. I może to pomoże. Tak, kółecz, ojej. Zaatakował. Kółko się zmieniło radykalnie od razu. Zobaczymy, czy taki rzut nam całkowicie tutaj będzie wystarczył. Nie chce się złapać. Dlaczego?
A to w Pokebola siadło, a mi nie chce siąść. Jeszcze nie. Jeszcze Moltresy teraz. A jak Shiny?
Słabo. Wczoraj 9, dzisiaj 0.
Ja dostałem minutę przed Shiny Arona. Także też do dupy. No. Dobra, Moltres siedzi. Jak to będzie tak wyglądało łapanie tego, to trochę sobie tutaj posiedzimy. Jakie mamy IV? 11, 15, 14. No, czyli ten jest do niczego niestety. Sprawdźmy sobie kolejną Shadow Legendę, czyli Articuno. Ja już Purified Articuno mam dobre, więc teraz by przydałoby się dobre Shadow Articuno i zobaczymy Złota Malina i Pokeball zwykły. Czy Pokeball to wystarczy tutaj? Ty siedzi w Pokebola teraz, nie? Moltres wyskakiwał z Ultrasa, a ten siedzi w Pokebola. Dobra, okej. Sprawdźmy go IV. 10, 11, 13, no więc niestety nic ciekawego. I ostatnia nasza nadzieja, czyli Shadow Moltres. Shadow Moltres, zobaczymy, co będzie tutaj. Złota Malina. Znowu damy Pokebola i zobaczymy, czy Pokeball jest tutaj rozwiązaniem, że to po prostu trzeba łapać Pokebole, może to chodzi o to. A ogólnie sobie tutaj i tak siedzimy, bo czekamy na Damiana. Damian ma niesamowity luck do Shiny na tym evencie. Wczoraj na przykład dwa Shiny Gible wyłapał, oba Unknowny wyłapał Shiny, ja niestety jestem dalej bez Unknownów. Ok, Shadow Zapdos siedzi. I zobaczmy jego IV. Jak oczyszczę, to mam setę.
Czego?
Zapdosa, bo mam 14, 13, 13. Więc oczyszczamy i robimy sobie Zapdosa setę Purify, bo ja Zapdosa sety w ogóle nie miałem wcześniej.
Wow.
Nie poleciała mi z rajdów, Zapdosy nie miały u mnie szczęścia. A teraz oczyszczę sobie Zapdosa i będę miał Zapdosa Purify setę. Zapdos oczyszczony, a price 15, 15, 15. A więc pozytywna rzecz jakaś już dzisiejszego dnia jest. I jest Gible z Incensa, także bardzo dobrze. Zaczniemy sobie od razu jeszcze tutaj Gibla. Byłem szybszy niż Gochi. Ja damy mu tutaj srebrnego pin-upa i złapiemy go sobie na triku. Za szybko po ataku rzuciłem. No teraz on zaatakował. No co jest, halo? Ej, co nie rzucę, to jest atak. Dobra, dostał nice'a. I Gible siedzi, Zapdos seta jest, a my widzimy się na miutaczu, na Victi... A nie, odbierzmy nagrody. I zobaczymy, czy może zrobimy od razu Giovanniego. Może Giovanni siedzi w balonie, jak odbierzemy nasz Super Rocket Radar. Super Rocket Radar, prawda? On jest po prostu nie super, nie jest jeszcze inaczej.
Jakiś inny.
Okej.
Gocie, znaczy przed chwilą Anon jest był mił... Anon? Nie, Anon był mylony przez Gocie i nic mu to nie dało. Sprawdźmy, co my w balonie. Proszę, dajcie Giovanniego nam w balonie. Nie, jest Sierra. No nic, widzimy się na Giovannim. I mamy kolejnego Shinyaka, tym razem jest to Shiny Charmander z GoFestową czapeczką. I ja dalej się zastanawiam, dlaczego Pikachu na GoFestie nie ma czapki Pikachu. Dla mnie to jest pytanie numer 1 i chciałem znać na nie odpowiedź. Ogólnie udało nam się i mamy Giovanniego w balonie, więc idziemy zrobić Giovanniego, odebrać wszystkie Mewtacze, Victini i zacząć po prostu Shiny Hunt tak jak należy, dlatego że Charmander jest naszym dzisiaj GoFestowym Shiny numer 1 dopiero i mi to się nie podoba.
No, hop off, you're a freak and I'm handsome. Slide up in the club like 2 Chainz. This snake is on top of the food chain. Stand out.
Udało nam się pokonać pana Giovanniego, więc czas na nasze Shadow Mewtwo. Szkoda, że nie może być Shadow Shiny Mewtwo. Nagrody odebrane. Co my tu mamy? Rescue Pokémon. Znaczy nie, czekaj, to jest Persian najpierw, tak?
No tak.
Jezus Maria, serio? Najpierw jest Persian, zapomniałem. Okej, Persian dostał Great Balla na ryj. Standardowo. Ale Persian nie może być Shiny Shadow. Nie, bez sensu. Bo mogli go zrobić teraz. Tak samo mogli teraz te ptaki Shiny wypuścić w wersji Shadow. Aparat Persiana jest na szczęście do niczego, nie chciałbym go robić. No i teraz sprawdźmy najpierw Heatmura, bo to jest bardzo ważny Pokémon. Tylko tutaj kliknąłem R-kę. Heatmur, Heatmur. No nie jest Shiny niestety, więc ja już go tutaj tylko szybko na Ultra Ballu rzucę i wracam do naszego Giovanniego, do naszego GoFestowego questa. Tylko że Heatmur mi cały czas te kulki odbija i walę na niego i tak dalej. Wróćmy do naszego speciala, Claim Reward, Encounter z Pokemonem Shadow Mewtwo. Jaka jest setka Mewtwo?
Nie wiem, ale łap.
Inaczej, co miałaś?
1860?
Gdzie? Co ty? Co miałaś? Jakie CP?
Nie łapię teraz, nie wiem.
1747 miałam i to było takie.
Chciałem jakieś...
1780 miałem.
O Jezus Maria, to znaczy ja mam lepsze od ciebie na to wychodzi, ale i tak chyba jest bez szału niestety. Mam 1755.
No to.
14, 11, 12. No to nic z tym nie zrobię. To jest niestety tylko kolekcja. Szkoda, bo nawet spoko wygląda. Wróćmy do naszego speciala. Główny reward, czyli całe zamieszanie, jeżeli chodzi o ten GoFest, który uważam dalej jednak jest lekko do dupy. Tu chodzi o naszego małego Victini.
Mój Victini, jakie ma CP? Nie wiem, bo nie widzę. Rzuciłem w niego Pokebolem, bo nie mam nic innego do wyboru, czyli tak to wygląda tym razem. I on wyskoczył. I znowu go rzuciłem Pokebolem. Nie zgadnę, zapytać się z trzeciego?
Nie, mi za pierwszym siadł.
Aha. I miałaś tak w ten sposób?
Nie.
No to dlaczego ja mam taki sposób?
Nie mam pojęcia.
Jakiś bóg mam? Błąd? Mam jakiegoś buga? 12, 12, 14. No nie, ja dopiero w trzeciego bola zapałem Victini. Nie wiem dlaczego. Okej. Pizo Dexa, fantastycznie, jaramy się niezmiernie. O ja pierdolę, maksuję. 9, 8, 15, 14, 15, a my widzimy się, mam nadzieję, na następnych Shiny. Więc dzisiaj szykuje się o wiele lepszy dzień, bo właśnie mamy Shiny Tangele. Dobrze mi widać, dobrze mi widać. Ale trzeba dorzucić inaczej, bo tak nie da rady. Jest, trafiona Shiny Tangela. Drugie Shiny dzisiaj w miarę spoko odstępie czasowym, więc może coś z tego będzie. Jakby nie patrzeć, jest spoko. Zapdos Seta, Victini 9.8, Shiny Charmander, Shiny Tangela. Może dzisiaj w końcu to będzie wyglądało tak, jak to ma po prostu wyglądać. IV jest do niczego. Sprawdźmy sobie Coolfisha i lecimy dalej. Mamy kolejne Shiny i to w ogóle jest powtórka, ale fajnie, że powtórka będzie Shiny rodzinka zaraz. To jest Tangela. Znaczy Tangela, to od razu jest rodzinka, bo to ma tylko dwie formy. Tangela i Tangrowth. Więc jest Shiny rodzinka kolejna do kolekcji. Więc może dzisiaj coś się odblokowało w końcu? Może dzisiaj? Ja bym chciał oczywiście Unknowny dostać, ale to tam już moje marzenie. Aparazik szybki, niestety do niczego. Czy ten Charmander? Nie, ten Charmander nie. I widzimy się na kolejnym Shiny'aku, tym razem jest to Shiny chansey z Incensa. Nie dorzuciłem. Znowu nie dorzuciłem, bo lewą ręką jest trudno dorzucić.
Powiedział, że kliknęłam.
Nie kichnęłaś. Jest. Znaczy złapane, udało się trafić w nią. Chodź tu, Pusia. O. Udało się złapać, bo wcześniej chciałem na triku i potem wam powiedzieć, ale na triku się nie zapała i byłem przerażony, że się incens skończył. I ta Shiny chansey ma IV niestety do niczego. I tu jest dużo Shiny checków. Czy łobot jest Shiny? Niestety nie jest i więcej nie sprawdzam, bo będzie odcinek za długi. Widzimy się niedługo na Shiny. I nareszcie mamy Shiny, na które długo czekałem, czyli Shiny Zangoose. Jest to zajebiste Shiny, takie niebieskie. I mega długo czekałem na tego Shiny Poxa. I się w końcu doczekałem. Oczywiście jest to Pox incensowy. Większość Shiny leci z Incensa, jak zauważyłem, przynajmniej mi.
I zapałem jeszcze Shiny, o których wam wcześniej nie mówiłem na przerwie z lemoniadą, więc zaraz wam od razu to pokażę. Ja się niczego to jest. Shiny Carvanha na Gochi, Aga. A ja wam pokażę, co ja zapałem jeszcze dzisiaj Shiny, którego wam nie pokazywałem. I to zrobiłem w ten sposób. Shiny chansey widzieliście, ale nie widzieliście dwóch zajebistych Shiny. Shiny Magikarp, nie wiem już który. I uwaga, jeszcze będzie lepiej teraz. Shiny Bannery. Lecimy dalej. I jest kolejny Shiny, jak tym razem to jest Shiny Squirtle z czapką Pikachu. Jest to nasz drugi Shiny Squirtle z czapką Pikachu. Myślałem, że może trafię Bulbasaura i bym miał cały komplet. I standardowo przy takim Shiniaku ja się pytam, dlaczego Pika nie ma Shiny, nie ma czapki Pika. Bo dla mnie jest to dalej niezrozumiałe. I zobaczmy jego Aparise. Przy okazji jeszcze jedynaczka Shiny, bo to jest 11 CP, niestety Aparise jest do dupy. Czy ta Tangela jest Shiny? Nie. I lecimy. I jest coś, czego szukałem bardzo długo, czyli Shiny Snower. W końcu pierwszy Shiny Snower. A przed nim było coś, czego nie nagrywałem i było to Shiny Meditite. O, teraz jest lepiej. Więc tego nie nagrywałem, bo to jest po prostu do dupy, że takie coś nagrywać. I zobaczmy go IV. Do niczego, standardowo. Jak to Shiny Pokémon, zapalę na dziko. Od razu zobaczmy, czy ten Alola Grimer jest Shiny, jeżeli go uda nam się kliknąć. Niestety nie, więc lecimy dalej. I co tu się dzieje, co tu się dzieje? Drugi Shiny Zangoose, niesamowite, proszę państwa. Czyżby coś tutaj się miało jeszcze zadziać nam ciekawego na tym GoFestie dzisiaj? Wychodzi na to, że tak, może jeszcze jakieś Shiny zobaczymy oprócz tego Zangusa, ja już ledwo i tak żyję. A mamy dopiero 16 i siedzi, więc nawet nie no, sprawdzimy IV i lecimy dalej, żeby nie było. Aparise do niczego, więc widzimy się niedługo. I udało się, mamy kolejne Shiny, coś co bardzo chciałem, jest to Shiny Qwilfish. W momencie wchodzenia na przerwę obiadową, bo i tak zaraz coś mi się wydaje, że walnie deszczem u nas. Jest Shiny Qwilfish i miejmy nadzieję, że na przerwie obiadowej wpadną również inne shiniaki, ale że ten Shiny Qwilfish wpadł, to bardzo dobrze. Dzisiaj gra mnie lubi, IV nawet nie jest do PvP, a szkoda. A my zobaczymy się na przebitce obiadkowej. I w czasie przerwy obiadowej, a raczej czekania na nią, mamy Shiny Gibla. Jest to mój drugi Shiny Gible, ale nie na GoFestie. Wcześniej wyklułem Shiny Gibla z jajka. Mamy tu jeszcze Excellent Throw dzięki Buddy Catch Assistant. I jestem ciekaw jego IV, bo jest zboostowany przez pogodę.
Ania, co bierzesz?
A Aga przed zapała Słobata na Gochi i kolejnego Snowera na Gochi. Zobaczmy jego IV.
No niestety jest to IV na trade'a, a czy ta Carvania jest shiny? Nie jest shiny. Kolejny Shiny Gible, tym razem Shiny Gible z rajdu.
Na pewno nagrywasz?
Na pewno nagrywam i dziękuję Hiszpany za zaproszenie na ten rajd, bo to jest właśnie ten Shiny Gible z twojego rajdu, także pozdrowienia dla patrona. I zobaczymy, jakie to jest IV, bo to może być już nawet jakieś przyjemne IV 628 CP.
I będzie takie rozczarowanie 14 w ataku.
Zaraz zobaczymy, co tutaj będzie. 14, 14, 15. Jest i kolejny Shiny na przerwie, tym razem Shiny Durant, czyli można powiedzieć Shiny regionalny. Szkoda, że to nie jest Heatmor, ale Shiny Durant też jest spoko. Ja się bardzo cieszę, że byłem szybszy niż Gocza, bo nie wiem, czy by go Gocza zapała. Więc nie wiem, który to jest już tutaj Shiny. W ogóle w międzyczasie jeszcze była Shiny Carvania kolejna, czyli już druga na GoFestie. Shiny Durant, Aparise, no do niczego. A to? A to nie. Wyszliśmy z papu i pierwszy Shiny Heatmor właśnie nam wpada. Znaczy jeszcze do niego muszę dorzucić. Catch Assistant od Buddy, nice throw. Także zajebiście. Catch Assistant to w ogóle się nie nazywa, to się nazywa Catch Assistant? Dla mnie to jest Catch Assistant. I siedzi i sprawdźmy jego IV. Aparise. Aparise na taki pod PvP, ale nie do końca. No i lecimy dalej, bo zostało półtorej godziny, może coś jeszcze Shiny nam wpadnie. Kolejne Shiny tym razem to jest Shiny Bulbasaur z czapeczką i dzięki temu mamy komplet. Mamy Shiny Bulbasaura, Shiny Squirtle i Shiny Charmandera w czapeczce. On jest zapany, IV nie sprawdzamy, będzie odcinek za długi, lecimy dalej. To już koniec GoFest 2020, czyli GoFestu 2020. Czas na małe podsumowanie. Ja do samego końca próbowałem cokolwiek jeszcze Shiny dorwać. Niestety pogoda pokrzyżowała nam plany, dlatego siedzimy już w aucie, Clown Fiesto. Dlatego kurwa siedzę w aucie, bo jest zimno i pada deszcz. Dobra, więc przejdźmy do podsumowania. To takie tam właśnie moje musiało takie być. Sprawdźmy sobie dzisiejsze Shiny. Shiny, ostatnie jakie dzisiaj zapałem, to jest Shiny Bannery. Chciałem powiedzieć Burmy, Bannery. Nie nagrywaliśmy już go, bo to jest tylko bannery. Mamy całą rodzinkę, jeżeli chodzi o startery, jeżeli chodzi o czapeczki. Mamy Bulbasaura, mamy Squirtla, mamy Charmandera. Jak widzicie, dzisiaj jeszcze wpadł Heatmor, Durant, Gible, razy dwie sztuki dzisiaj, trzy Snowery, Coolfish, Carvania, dwa Zangusy, no jest tego niesamowicie dzisiaj dużo. GoFestowe Pokemony zaczęły się od tego tutaj Charmandera w czapeczce, natomiast pierwszym dzisiejszym Shiny Pokemonem, jakiego dostałem, to jest ten Shiny Aron tutaj, który wpadł minutę bądź dosłownie 2 minuty na Gochi przed GoFestem, kiedy robiłem raid na Dialga, albo Palki, albo Giratinę, już teraz dokładnie nie pamiętam. Jeżeli chodzi o Stardust, dzisiejszego dnia nie użyłem ani jednego Star Piece'a, ani jednego Lucky Egga, nic, żadnych wspomagaczy, jedynie odpalałem insensy, żeby mieć te spawny z insensowe.
I zrobiłem między 750 a 800 tysięcy Dusta, jeżeli dobrze pamiętam. Co jeszcze? Ile Pokemonów zapałem? Nie mam najmniejszego pojęcia. Ile mam Pokemonów teraz? 2869 na 3,5 tysiąca. Myślę, że dnia dzisiejszego i dnia wczorajszego doszedłem do 3000 z hakiem, bo dzisiaj usuwałem dwa razy dużą ilość Pokemonów. Więc myślę, że spokojnie. Kto mnie zaprasza na raid? No niestety ja już za rajdy dziękuję, ja już za dużo remote raid passów zużyłem. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak wasz GoFest, ile shiny, jakie shiny. Niestety ja nie zdobyłem shiny Unknowna, nad czym najbardziej ubolewam. Widzimy się już niedługo, było moim zdaniem spoko, bo dzisiaj aż, uwaga, dzisiaj aż, jeszcze właśnie policzmy shiny, shiny and H0. Czyli dzisiaj 21 Shiny GoFestowych plus ten Shiny Aron, czyli dzisiejszego dnia 22 Shiny. I tak powinien właśnie wyglądać GoFest w ten sposób, nie jak tego dnia pierwszego. Było dzisiaj lepiej niż wczoraj, były też dzisiaj zastoje, jeżeli chodzi o apkę. Myślę, że pół godziny było gównianej gry, albo nawet gry nie było. To już jest wszystko. Sekcja komentarzy jest wasza, łapka w górę, subskrypcje, wbijajcie na grupy, na fanpage. Do zobaczenia, cześć.